Oraz pieczona papryczka w ziołach w złocistym sosie, podawana z ziemniaka.
Niech pani nie przesadza. Mogę pani sprzedać góra cztery produkty. Mamy limit. Nie no, żartuję.
Proszę pani, a jak to jest z tym miodem spadziowym? Bo on jest najbardziej, jak to się mówi...
Może to jeszcze?
Also have a stall here on the market. They are offering their products.
Zdrowe, to myślę.
Byłem goszczony i częstowany różnymi nalewkami. Stwierdziłem, że te nalewki nie wszystkie były smaczne, dobre. I od tego czasu postanowiłem sam zająć się produkcją nalewek ze skutkiem dosyć dobrym. Trzy lata temu zdobyłem pierwsze miejsce nalewką z czeremchy. Dzisiaj startuję o trofeum Perły z tą właśnie nalewką. Mam też nalewkę z aronii, która uważam, że jest godna zaobserwowania, że jest nalewką pożyteczną i smaczną i zdrową.
Coś Panią interesuje szczególnie? No właśnie, to jest ze śliwek, węgierek tegoroczny.
W takim maceracie z piwa, czosnku, soli, cukru, majeranku.
Ale to już w takim razie.
Ale nie.
Ciekawe. W jakiej cenie? W sensie gramowo jak to wygląda?
Całą puszeczkę trzeba kupić.
A.
Aha, bo rozumiem, że to są tu smakowe, tak?
Czy pani bardziej preferuje?
Tak jest, i przepłacać. A ma pan co, spaprykowaną kiełbaskę też ma pan? Nie.
Nie, z papranych chyba. Wędliny nasze są produkowane z naturalnego mięsa. Tylko z mięsa, bez żadnych dodatków, które zwiększają masę i dodatków smakowych. Stosujemy pieprz naturalny, ziarnisty, majeranek, czosnek, cebulę do naszych wyrobów. Samym dodatkiem chemicznym to jest sól peklowa, która jest bezpieczna ze względu wyrobów dojrzewających, które nie dodając soli peklowej można narazić się na ryzyko jadu kiełbasi, kiełbasianego. Bez dodatków funkcjonalnych i syntetycznych. Naszą domeną jest, że własną świnię sprzedać w krążku. Przed laty wszyscy rolnicy narzekali, że pośrednik zarabia więcej jak ten, co hoduje trzodę. Ja dwadzieścia pięć lat temu powiedziałem i tak zrobiłem. I przez te całe dwadzieścia pięć lat wciąż jesteśmy tradycjonalistami i nie weszliśmy w współczesną chemię. Dziękuję. T V N.